Dzisiaj zrobię prawdziwy marsjański regolit i postaram się wyhodować w nim rośliny. Sprawdźmy, czy nasze marzenie o terraformacji Marsa może stać się kiedyś rzeczywistością. Żeby steraformować Marsa, będziemy musieli posadzić tam rośliny. Nie tylko te przeznaczone do upraw i zbiorów, ale też całe ekosystemy. Nie możemy tego jednak zrobić, jeżeli nie da się nic uprawiać w regolicie. Ale czym jest re... Jeszcze żaba. Ale czym jest regolit, pytacie się? To po prostu grunt znajdujący się na powierzchni planet i asteroid.
Nope.
Pył, drobny żwir i większe kamienie. Wszystko to składa się na regolit danego ciała niebieskiego. Na każdej planecie jest inny, wielu z nich nawet nie znamy. Ale z Marsem jesteśmy już zaznajomieni. Polećmy tam i sprawdźmy, z czego składa się marsjański regolit. Niestety moja rakieta jest teraz w myjni, więc musimy polecieć inną drogą. Przez portal. E, łatwo poszło. Jak widzicie, cała powierzchnia Marsa jest pokryta regolitem, więc nie trudno będzie go znaleźć. I o to chodzi. Pierwsze, co zauważyłem, to że ten regolit jest o wiele cięższy i bardziej suchy niż ten na Ziemi. Poza tym jest o wiele bardziej szorstki. W skrócie, zupełnie co innego. Spróbujmy sami zrobić własny regolit. Będziemy potrzebować trzech głównych składników: skał wulkanicznych, bazaltu i piasku. Wszystko to można znaleźć w internecie. W czasie, kiedy nam to dostarczają, zajmijmy się... Szybko. Trzeba zmieszać składniki w odpowiednich proporcjach. Na dziesięć porcji skał wulkanicznych przypada osiem porcji miału bazaltowego i pięć porcji piasku. I gotowe. Pamiętajcie tylko, że trzeba skruszyć skały wulkaniczne na drobny żwir i pył. Są bardzo miękkie, więc to nie będzie problemu. Ten symulant to wierna replika marsjańskiego regolitu, ale brakuje jednej rzeczy – nadchloranów. Nadchlorany na Marsie powodują, że tamtejszy regolit jest toksyczny i dla roślin, i dla ludzi. Więc dlaczego nie dodałem ich do mojego regolitu? Odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, wiadomo, jaki efekt mają na roślinach, a po drugie, łatwo jest bardzo je usunąć z ziemi. Dlatego byłoby głupio, gdybym je dodał, a potem musiał je usuwać. Zamiast tego po prostu ich nie dodałem. To teraz posiejmy nasze rośliny. Do tego eksperymentu użyję zwykłej fasoli. Przygotowałem próbkę z czystym regolitem, z regolitem bez drobnego pyłu i z gazą. Próbki z całym regolitem i z odsianym pyłem to próbki eksperymentalne, a ta z gazą kontrolna. Teraz, dlaczego odsiałem pył z tych próbek? Prowadziłem już kiedyś podobny eksperyment i wyszło, że pod wpływem wody regolit zmienia się coś w stylu betonu, przez co drobne korzonki nie mogą się tam wkręcić. Myślę, że zlepia się właśnie pył, dlatego pozbycie się go może naprawić problem, ale nie wiem i od tego są eksperymenty. Wszedłem do pokoju i się zaskoczyłem. Zapomniałem o fasoli, którą tam posadziłem w papierze. Wtedy wpadłem na pomysł, posadzę ją w regolicie. Przygotowałem materiały i nasypałem regolitu do doniczki.
Potem przesadziłem fasolę do regolitu i dodałem podpórkę. Gotowe. Minął dokładnie tydzień od zasadzenia pierwszej fasoli i to są wyniki po tygodniu. Jak widać, ta fasola, którą przesadziłem z papieru do regolitu, ma się świetnie, rośnie, jej liście są coraz większe i z tego co widzę zaczyna wypuszczać kolejne, więc to jest dla mnie wspaniały sygnał, że rośliny mogą rosnąć w regolicie, jeżeli je się przesadzi. Ale co z tymi, które posadziłem od początku w regolicie? No, jak tutaj widzicie, to jest ten regolit z odsianym pyłem. Te rośliny są naprawdę duże, co najmniej w połowie tak wysokie jak te, które przesadziłem, a przecież rosną od początku w regolicie. Co znaczy, że rośliny mogą wyrastać w regolicie. Co jeszcze bardziej mnie cieszy, to że miałem rację, jak myślałem, że w zwykłym regolicie będzie im się trudniej wkręcić, więc wolniej będą rosły i to faktycznie widać. Tutaj jest zwykły regolit, tutaj regolit bez pyłu i prochu. Więc widać efekt. Te szklance są jeszcze niższe niż te, były zasadzone w tym samym momencie, więc tego akurat nie rozumiem, może stały trochę w zimniejszym miejscu, nie wiem, ale bardzo się cieszę, że te wyrosły. I jak spojrzycie, tutaj widać, jak korzonki wkręciły się między kamienie i o to dokładnie mi chodziło. Minęły dwa tygodnie od zasadzenia fasoli i efekty są bardzo zadowalające, ale jest jednak jeden haczyk. Fasola, która od początku rosła w regolicie, radzi sobie bardzo dobrze, ale ta, którą przesadziłem z papieru do regolitu, nie radzi sobie najlepiej. Wprawdzie liście jej się powiększają, ale nie rośnie zbyt szybko i nie wypuszcza nowych liści, więc nie wiem, o co chodzi. Prawdopodobnie przesadzanie jej zaszkodziło. Za to te, które rosły od początku w regolicie, zaczęły dość marnie, ale teraz rosną bardzo szybko, wypuszczają już nowe liście i radzą sobie świetnie. Widać też ogromną różnicę pomiędzy próbką z normalnym regolitem i z regolitem bez pyłu. W tej próbce z samym regolitem stało się dokładnie to, co myślałem, czyli woda zlepiła pył, powstało coś w stylu betonu i korzonki nie mogą się dobrze wkręcić. To widać, dlatego że duża część korzeni jest na powierzchni i przez to przewracają się. Ja je trochę podparłem, ale wciąż się przewracają. Rosną coraz wolniej, wciąż rosną, ale to są prawdopodobnie tylko substancje odżywcze z samego nasiona, a nie z regolitu, bo tam nic nie ma. Efekty są znacznie lepsze w próbce z odsianym pyłem, dlatego że tam są miejsca dla korzonków, żeby mogły się wkręcić. To właśnie się stało, miałem rację w przewidywaniach i korzonki po prostu wkręciły się normalnie pomiędzy ten żwirek. Fasola rośnie szybko, wypuszcza kolejne liście i nie przewracają się. Jednak myślę, że zaraz wszystkie te fasole zwiędną, dlatego że w regolicie po prostu nie mogą rosnąć długoterminowo. Nie ma tam żadnej odżywki, yy, czyli substancji odżywczych.
Nie ma nawozu, po prostu nie nadaje się. To tak jak byście próbowali posadzić w piachu jakąś roślinę i miałaby wyrosnąć. To jest dokładnie to samo. W przyszłości postaram się temu zaradzić, nawożąc regolit i próbując jeszcze inne metody uprawiania w nim roślin, ale na razie to wszystko. Nauczyłem się dużo z tego projektu i mam nadzieję, że wy też. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.